Pierwsze turnieje competitive z gry zostały zorganizowane po raz pierwszy w 2008 roku przez CEVO oraz organizacje LAN takie jak Envision oraz ASVC. Atak powietrzny to pierwsza wyrzutnia rakiet, która miała inne modele rakiety. Według pani Paulinki Scouta garnitur szpiega śmierdzi, prawdopodobnie przez to, że szpieg jest palaczem oraz fakt, że umazany jest w krwi swoich ofiar. Mapa Doomsday nazwą prawdopodobnie nawiązuje do pewnej teorii mówiącej, iż 21 grudnia 2012 roku dojdzie do końca świata, co było twierdzone przez kończący się kalendarz Majów. Mapa Doomsday wyszła właśnie w 2012. Inżynier jest najniższą postacią w TF-ie. Scout przeładowuje się natury tymi samymi nabojami, które wyrzuca z broni. Zwykły shotgun przeładowywany jest jednym i tym samym nabojem. Złotą patelnię i statuetki Saxi może nosić każda postać, nawet inżynier i szpieg. Z czego szpieg nie ma przy nich animacji dźgania w plecy.